Cześć! Dzisiaj przychodzę do Ciebie z tematem budowy atomu. Konkretnie chciałabym omówić, jak w zasadzie ten atom wygląda. I tak naprawdę to moglibyśmy przyrównać sobie atom do takiego miniaturowego układu słonecznego. <laughs> No z tym, że my mamy do czynienia z atomem, więc w samym centrum zamiast tego gorącego słońca, no to my mamy jądro atomowe. To jądro atomowe składa się z dodatnio naładowanych protonów oraz obojętnie naładowanych neutronów. I te składniki jądra, czyli protony plus neutrony, łącznie nazwać możemy nukleonami. Wokół jądra na powłokach elektronowych rozmieszczone są elektrony, które naładowane są ujemnie. I to, co myślę, że warto tutaj <laughs> zaznaczyć, to to, że powłoka elektronowa to tak naprawdę nie jest żaden tor, po którym przemieszczają się elektrony. Powłoką elektronową jest grupa elektronów o zbliżonych energiach. Im bliżej oczywiście nasze elektrony będą znajdować się jądra, tym mniejszą będą miały energię, a im dalej od jądra, <laughs> tym ich energia będzie większa. A jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób wyznaczyć konkretnie, jaką liczbę protonów, elektronów i neutronów mają poszczególne pierwiastki, to zapraszam Cię do kolejnej lekcji.